E, dobra, jesteśmy sobie w Don't Starve. To jest odcinek kolejny. Nie pamiętam, co chciałem tutaj zrobić. E, z tego, co mi się wydaje, to wracam właśnie z tego lasu. E, no i... Mm, tak mi się wydaje przynajmniej. Ogólnie jeśli chodzi o tego rana, to miałem... E, muszę iść teraz wykopać trawę i krzaki, e, więc pewnie się zaraz przyjdziemy tam do góry. Tylko pytanie, czy ja chcę coś ze sobą zabrać. Myślę, że po drodze pozabijam sobie trochę świnek i pająków. Tutaj na razie się nie będę wybierał. E, w wiosce ze świnkami raczej też nie będę walczył. E, myślę, że e, trawę weźmiemy z tego końca, w sensie pójdziemy sobie tu na koniec, bo tutaj nigdy nie będziemy chodzili, bo tutaj jest strasznie daleko. Więc na przykład tutaj pójdziemy i powykopujemy całą, przyniesiemy sobie tutaj do bazy. I później skupiamy się na, na po prostu powiększaniu zielonego terenu wokół oazy. Przejdźmy sobie tędy. Widzę, że tu jest ścieżka, fajnie by było na nią trafić. Jakiś dziwny dźwięk jest. Ale to pewnie z tego biomu. Ogólnie to mam takie postanowienie kolejne, żeby nie mówić wam, kiedy wrzucę kolejny odcinek, bo zawsze to się nie sprawdza i zawsze wam mówię, no za godzinę, nie no, na przykład, nie wiem, mówię, że jutro wrzucę trzy odcinki czy dwa, jeżeli zdążę, no i nigdy tak nie jest, albo nagrywam dwa odcinki pod rząd, żeby dzisiaj dodać w jeden dzień, a tak naprawdę później wychodzi, że to są na dwa dni. Więc od teraz już nie będę mówił, e, na kiedy, który jest odcinek. Po prostu to będzie temat tabu, którego będę unikał, bo nie ma sensu go poruszać, bo ja i tak nie dotrzymam słowa. E, miałem, <laughs> a propos jeszcze, e, jak już zacząłem mówić, że jednak dodam wam ten odcinek e, na poprzednim odcinku, że właśnie, o kurde, prawie wykopałem te krzaki, nie chcę ich wykopywać, chcę je zebrać. Mm, chodzi o to, że powiedziałem wam, że jeżeli będę w stanie wieczorem, to nagram na wa- dla was trzy odcinki, ale wróciłem przez imprezki i to było tak, że sobie wracam, nazwałem jeden odcinek, dodałem go, drugi miałem dodać za dwie godziny, czy coś takiego i później miałem nagrywać, ale skończyło się tak, że dodałem ten jeden odcinek, później poszedłem się myć i później mnie tak bomba walnęła, że poszedłem spać. <laughs> Nie wiem dlaczego, no ale dosyć ciężko jest dzisiaj, dlatego e, sorry. W ogóle mam takie dziwne poczucie, że powinienem coś zrobić czy coś, ale to dlatego pewnie, że, znaczy no nie poczucie, że powinienem coś zrobić, w sensie, że jestem za leniwy czy coś, ale wiem dlaczego e, nie ma wszędzie trawy, jest jej strasznie mało, bo są te zwierzaki, które, z których wypada trawa. Okej, już wszystko rozumiem. Yy, kurde, tutaj mam pochodnie. Właśnie, i tak jak mówię, to nie jest takie poczucie, że muszę coś zrobić, czy jestem leniwy, tylko poczucie, że muszę coś zrobić, chociaż nic nie mam zaplanowanego, takiego, nie wiem, miał... Muszę posprzątać czy coś, chociaż wszystko jest posprzątane, nie, no dobra, <laughs> tak akurat nie jest. No, ale mniejsza. E, tutaj mamy kolejne...
Co to jest? <laughs> Poczekajmy na dzień i to zaatakuj. O nie. Dobra, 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 wiem co to jest. Zostaw mnie. <laughs> O nie, on za mną idzie. pięćdziesiąt H P jednym strzałem dostałem, czy mi się wydaje? Mam nadzieję, że już mnie nie goni. O, ale powalony hop. Wiem, że to jajko mogę mu, jak go zabiję, mogę mu zabrać i y, mogę tak jakby go je ogrzewać przy ognisku w nocy, tak to muszę je odsuwać czy coś takiego. I później nam się wykluje właśnie taki ziomeczek, który będzie e, dla nas przyjazny, tylko że on będzie przyjazny przez pewien czas, dopóki nie urośnie, no i później e, znowu będzie nas atakować, będzie dla nas agresywny. Tylko że nie chcę mi się z tym jajkiem bawić, tym bardziej, że ja nawet nie wiem, jak tam się mu H P regeneruje. E, dla mnie to jest za dużo zachodu chyba. Nie wiem, czy tych zwierzaków, co tam są i z których trawa nie wypada, nie powinienem sobie gdzieś, wiecie, koło naszej bazy zabrać czy coś. No nie wiem, dobra, póki co sobie, sobie stąd pozbieramy tą trawę całą. Nie wiem, czy będzie jej dużo, czy mało. Yy, skądś jeszcze będziemy chcieli sobie pozbierać, nie wiem, no niby możemy jeszcze sobie pójść tutaj pozbierać, więc pewnie to zrobimy i zabierzemy ją do naszej bazy. Bo tutaj jest tak w rogu, że i tak nam się nigdy nie będzie chciało tutaj przychodzić, a jak będziemy potrzebowali trawę, to po prostu sobie stąd będziemy zbierać. O, wykopałem dziurę chomikowi. Znaczy to jest chyba królik, ale bardziej mi przypomina chomika. <laughs> No dobra, mniejsza. Nie będę mówił, co mi przypomina, bo wiadomo, że to jest królik. Bo jak go zabijemy, czy tam złapiemy w klatkę, to właśnie jest, że to jest królik. E, jeżeli chodzi ogólnie o moje gusta, to wolę, żeby na mapie była jednak wszędzie trawa, niż żeby były jakieś zwierzaki, z których ta trawa wypada. No bo te zwierzaki są chyba w trzech częściach tej mapy, a normalnie jak jest trawa, to jest po prostu wszędzie. No więc trochę lipa, troszeczkę mnie to denerwuje. Będziemy musieli się przejść, jak ogarniemy sobie hambata na, do tamtych bossów, do e, Clockwork e, Knightów i Clockwork Rhino? <laughs> Nie mam pojęcia, czy to jest nosorożec, czy jak to się nazywa. Zobaczymy, jak tam sobie pójdziemy. Tutaj jest ta dziura. Ej, tych iglo jest mega dużo, o co chodzi? Strasznie mnie to dziwi, dlatego że pierwszy raz mam taką mapę, gdzie na każdym kroku praktycznie mam iglo. Jeżeli sobie wejdziecie na mapę, to tu jest iglo, tu jest iglo. Yy, gdzieś tutaj na pewno jest jeszcze iglo. No nie wiem, no na pewno miałem to kilkadziesiąt razy. Teraz to nie znajdę tego na mapie, bo mi się to wszystko zlewa. <laughs> No, więc mniejsza. No ale tych właśnie z cztery już spotkałem, gdzie nigdy tego w ogóle nie spotykałem. Okej, teraz fajnie by było się dowiedzieć, w którym dokładnie miejscu są yy, bawoły. Pamiętam, że one gdzieś były, tylko nie pamiętam gdzie dokładnie. Obawiam się, że... Nie no, gdzieś tutaj na pewno musiał być. Zaraz zobaczymy, pójdziemy sobie na dół. Yy, Dobrze, że mnie nie zaatakował. Tak cicho byłem, żeby mnie nie usłyszał oczywiście. E, dobra, to co, skopiemy sobie jeszcze to tutaj. Może zaczniemy sobie od tej strony. I będziemy mogli wracać do naszej bazy. Jeszcze przejdziemy się tutaj tym brzegiem, żeby zobaczyć, czy na pewno gdzieś tutaj nie ma bawołów. No bo potrzebujemy więcej kup, bo mamy póki co tylko dziesięć, co nam starczy tylko na dziesięć trawy na wiezienie. Właśnie, jestem ciekaw... A nie, dobra, nie jestem ciekaw, już mi się przypomniało. Jeżeli ogarniemy sobie farmę, to po iluś tam zasadzeniach ziemia... Co się z ziemią dzieje? Nie mam pojęcia, ale musimy ją później kupą nawieść po prostu, bo chyba nam nie będzie rosło, albo dłużej nam będzie rosło. To jest jakieś specjalne słowo na to, którego nie pamiętam. Mm. Nie no, sobie nie przypomnę teraz. Teraz to nie jestem w stanie. Powiedzmy, że teraz to nie jest mój dzień. Ej, tak patrzę teraz i mamy już tak z trzydzieści tych sadzonek trawy. Trochę sporo, no ale dobra, uzbierajmy sobie tak z czterdzieści, będzie gituwa, myślę. Nie będziemy więcej potrzebowali. W sumie to trzydzieści to już jest mega dużo i nam wystarczy raczej. No ale nic. Będziemy musieli sobie teraz ogarnąć. Tak, czterdzieści będziemy mieli, to jeszcze trzydzieści kup, <laughs> co będzie takim lekkim zadaniem dla nas. Bo to wcale nie będzie takie proste. Okej, robi się wieczór. My mamy jak coś na pochodnie. Tak, mamy jeszcze jedną tutaj na dwadzieścia, na dwudziestu pięciu procentach, ale ona nam raczej nie wystarczy. Więc będziemy sobie musieli wziąć następną. W ogóle nie wiem, czy mamy baz podbite bardziej niż w poprzednich odcinkach, bo jak sobie to oglądałem, to wydaje mi się, że jest bardziej, ale tak chyba liczbowo to jest mniej i to jest strasznie dziwne. Ale dobra, mniejsza, nie będę w to wnikał, zrobię sobie teraz szybko drugą pochodnię i przebiegniemy się właśnie tutaj brzegiem do naszej oazy, tędyk. Możliwe, że spotkamy tutaj jakieś bawoły, to wtedy pozbieramy sobie te kupy i będziemy mogli sobie nawieść. I co, następnym naszym celem chyba, który dzisiaj spróbuję ogarnąć, dzisiaj, czyli na, na, w ciągu najbliższych trzech odcinków, w sumie to ten i następne dwa, to ogarnąć sobie przynajmniej jeden domek, mm, jeden domek przynajmniej świnek obok naszej bazy gdzieś, żebyśmy mieli jak w zimę zdobywać jedzenie, no bo te świnki to jest tak kozak pożywienie. Fakt faktem, możliwe, że dużo z tych świnek nie dropi tego jedzenia, więcej dropi tylko z tych takich dzikich, które są tylko jak jest pełnia albo jakie nakarmimy e, zgniłym mięsem, w sensie mięsem z Monster Meat, czyli z potworów. No ale i tak zawsze nam będzie wydropiło po jeden czy po dwa, znaczy no po jedno w sumie jedzenie. Z tamtych dropi po dwa, ale to i tak gituwa w sumie. Okej, postraszmy sobie te zwierzaki.
Hmm, ciekawe co ile mogę z nich trawę wyciągać. Myślę, że mogę go wystraszyć, żeby pobiegł do nas do bazy. <laughs> Czy on tutaj wróci prędzej czy później? Sprawdźmy go. On poszedł spać. <laughs> Dobra, biedny. Niech sobie tutaj śpi. Mm, dobra, to co? Tutaj nie widzę bawołów. Jestem ciekaw, gdzie ja je poprzednio spotkałem. Okej. <laughs> Myślałem, że tutaj jest woda, ale się zryłem. E, dobra, nie będziemy na razie kopać tych patyków, później sobie po nie przyjdziemy. Widzę, że sanity mamy troszeczkę mało, ale z tym nic chyba nie zrobimy. Niby mógłbym pozbierać kwiatki, ale czy ja chcę to robić? Chyba nie. Chyba prędzej zdobędziemy namiot, więc nie ma co się z tym bawić. Teraz patrzę na mapę. Co to były za dziwne dźwięki? E, patrzę na mapę, z której strony mieliśmy te bawoły, bo to jest mega dziwne. Jakbym miał zgadywać, to te bawoły były tutaj. Bo mam strasznie odkrytą tą pustynię. Znaczy tą sawannę akurat tam. Więc jestem prawie pewny, trochę daleko, nie będzie mi się chciało póki co tam biec. No ale pewnie jak sobie wrócimy do bazy, zasadzimy sobie e, trawę. Komary, czemu ich jest tutaj aż tak dużo? Zawsze były po jeden. Co on, czego one chcą? W ogóle beka, ciekawe, aha, pamiętam, że coś z nich dropi. Takie czerwone krwinki jakby. Chyba. O kurde, noc się robi. I z tych czerwonych krwinek, czekajcie. O, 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 było to, było, było, było. Nie mo- mogę to najechać. Moskitosa. Mm. I z lodu. Możemy sobie coś skraftować. Póki co chyba to nam nie jest do niczego potrzebne, więc nie będę się tym bawić. Dobra, to co? Bierzemy sobie drewno, podpalamy sobie tutaj. Fajnie, że urosło nam troszeczkę drzew tutaj w okolicy. To będziemy mogli sobie zaraz porobić tutaj skrzynki na naszej temki. I skraftujmy sobie w ogóle to, żebyśmy mogli więcej trawy przynieść i ogólnie poprzenosić tej takiej trawy kwadratowej. Na razie nie, aha, nie mam miejsca w sumie, żeby to gdzieś schować. Yy, na czym chcielibyśmy się skupić? To możemy sobie w sumie usmażyć. W ogóle wszystko sobie usmażmy. Zaraz jak będę szedł na misję do tych bawołów i żeby przy okazji jeszcze pokonać świnki, to będę musiał nazbierać sobie jedzenia. Nie wiem, czy już tych krzaków nie będę kopał i tutaj przynosił, no bo one nam się tutaj bardziej przydadzą niż gdzieś tam. Dobra, i teraz jakbym chciał sobie zasadzić tą trawę. Myślę, że jeśli tutaj tak ładnie w linii to posasadzę, to, to będzie fajnie wyglądać. Mam dosyć fajny pomysł, jak mogę to zasadzić, w sensie, że zrobię tutaj taki rządek trawy. E, Kurde, nie wiem, czy <laughs> ona teraz tutaj urośnie, <laughs> bo ona chyba na skalę średnią, średnio nam wyrośnie. No nie wiem, dobra, zobaczymy. I tak sobie tą skałę... A nie, dobra, tej skały nie musimy skopywać, bo to jest tak jakby naturalne. Aha, to nam przeszkadza, okej, już wszystko rozumiem. Dobra, to co, sadzimy sobie tutaj, tak? Ile jej posadziłem tutaj? Z dwadzieścia? Teraz będzie dwadzieścia. <laughs> Nie wnikajmy w to, że ten pasek jest tak mega krzywo, <laughs> proszę. Starałem się bardzo. Skopiemy sobie to. Te największe drzewa, które tutaj są, się nimi zajmiemy. Reszta niech rośnie. Oczywiście kasztanów nie będziemy jeść, tylko je sobie odsadzimy. Tych drzew takich dużych nie ma tutaj za dużo. Nie wiem, czy powinienem tak mówić, dużych za dużo. Ale może jak powiem, sporo ich tutaj nie ma, tych dużych drzew, to, to będzie lepiej brzmiało oczywiście. Więc co, odsadzamy to sobie i dzięki temu będziemy mieli tutaj fajny, fajny lasek już. Jak dosadzimy dodatkowo te osiem drzew. Czy tutaj jest jeszcze jakieś duże, czy tak średnio? Okej. Aha, dobra. To weźmiemy. To są chyba jeszcze te takie średnie drzewa, które, z których dropi po dwa drewna. I wcale tych sadzonek, więc nie będziemy sobie ich ścinać. Damy im czas, żeby sobie tutaj urosły. Na spokojnie, nam się nigdzie nie spieszy. Gdzie chcemy ogarnąć sobie domki świnek, to też jest dosyć... Yy, znaczy to nie jest problem w sumie, ale musimy to ustalić za niedługo. Zaraz się za to wezmę. Tylko sobie tutaj posadzę te drzewa. Yy, dobra, i teraz nam starczy na skrzynkę, więc sobie już możemy ją ogarnąć. Fajnie, fajnie. Wejdziemy sobie w struktury i położymy sobie tą skrzynkę może gdzieś... Może gdzieś tutaj. Dobra, jest Chillera i Utopia. Co chcemy sobie tutaj zrobić? Tutaj chyba już nic. Starczy nam wszystkiego. To co, możemy sobie iść dalej po trawę ogólnie taką kwadratową jakby, żeby tutaj poustawiać. I coś jeszcze będziemy potrzebowali, jagody potrzebujemy. To jagody sobie też poznosimy, tylko że ja nie wiem, czy ja jagód nie będę chciał stąd poprzynosić. Tutaj są pająki tak w ogóle. Więc ja nie wiem, czy ja tam na dół nie mogę iść. Dobra, pójdę sobie tutaj po tą... E, po tą trawę do góry, żeby ją przynieść, ale poczekajcie, dobra, potrzebuję o wiele więcej miejsca w ekwipunku, więc to sobie tutaj zostawimy. E, to też sobie tutaj zostawimy. To chyba może nam się zestakować, resztę sobie tutaj odłożymy, kupy sobie odłożymy. Przy okazji nie wiem, czy jak tam nie pójdziemy, to nie przejdziemy się do tych bawołów, żeby zobaczyć, czy, Tam są jakieś kupy, tam, znaczy tam na pewno będą jakieś kupy, to przy okazji sobie je podniesiemy i przyniesiemy tutaj. Drewno weźmiemy, zbrojka na pewno nam będzie potrzebna, pochodnie mamy trzy, więc one nam dosyć sporo miejsca zajmują. Tutaj mamy wszystkie nasze narzędzia, złoto też sobie odłożymy. No i co, wydaje mi się, że mamy wszystko, co jest nam potrzebne, znaczy jakby niezbędne do naszej podróży, więc możemy sobie lecieć tam w górę. Tak jak mówiłem, lecimy sobie teraz tutaj do góry po tą trawę taką kwadratową, skopiemy sobie ją. Widzę, że noc się robi, to w nocy na pewno nie będziemy tego skopywać, więc będziemy mieli troszeczkę czasu, żeby pobiec dalej. Kurde, widzę, że się ciemno robi. Aha, nie, to przed chwilą powiedziałem, że się ciemno robi. Że wbiegłem prawie w tą podwór, ten, e, rozdwojenie jaźni. Chodziło o to, że prawie wbiegłem w jezioro, bo tak biegłem krzywo. Zamiast tędy to pobiegłem tak... Wow, wow, to przecież by mi zadało milion obrażeń. Czemu ta macka ma aż pięćset zdrowia? Co tutaj się dzieje? Ale powolona akcja. Nie no, pięćset to jest chyba dużo, fest. Yy, tego na razie nie będziemy sobie zbierali, bo tego mam dużo akurat. Tutaj są świnki, które się pochowały, to też im nie będziemy nic robili. Dobra, i teraz jak chcemy poskopywać sobie ten taki zielony biom. Tutaj widzę, że też go jest trochę, więc nie wiem, czy ja stamtąd nie chciałbym go pozbierać. Tutaj sobie chyba pójdziemy, no i po prostu stąd go sobie zbierzemy. Dobra. Jak tam muszę iść? Mogę iść sobie tą ścieżką, ta ścieżka pewnie doprowadzi mnie gdzieś tutaj, później sobie... A nie, pewnie mogę iść cały czas ścieżką. Ej, dobra, to biegniemy sobie po prostu ścieżką. I zobaczymy, jak zboczymy, to najwyżej zawrócimy w tamtą stronę, żebyśmy trafili. I chillera. W ogóle sobie ostatnio tak okminiałem, bo patrzyłem sobie tak na innych ludzi, co nagrywają gierki na YouTubie. No i oni ogólnie nagrywają odcinki po czterdzieści minut, to znaczy większość takich kanałów gamingowych, albo po trzydzieści minut, no ale powiedzmy, że po tych trzydziestu minutach oni wrzucają dwa odcinki trzydziestominutowe, ja trzy dwudziestominutowe, no i wychodzi na to samo niby, ale jeżeli ja mam tak jakby o połowę więcej wyświetleń wtedy na takim samym jakby czasie spędzonym na nagrywaniu. Nie wiem, jak to ująć, ale po prostu są trzy filmiki zamiast dwóch, no i wiadomo, że na trzech będzie po prostu zawsze więcej wyświetleń. Tutaj są pająki, więc mogę sobie chyba dojechać. Mam nadzieję, że te złote stąd nie wybiegną, bo tutaj jest... Dobra. Dojechałem tego jednego. Dobra. Walimy ucieczkę, bo te złote pająki są zbyt powalone, żeby z nimi walczyć. Ja nawet się nie chcę w walkę jakąkolwiek z nimi mieszać. One są mega powalone, jak one tak skaczą. Nawet nie zauważyłem, ile hapeków przez nich straciłem. Pewnie w sumie niedużo, bo dostałem jednego hita za pięćdziesiąt, to to jest trzynaście na tym jednym skoku. Nie no, to bywało gorzej. A i tak one są powalone, nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Zaraz pójdziemy sobie walczyć ze świnkami. O, i tutaj już mamy ten biom, z którego właśnie możemy po... ściągać jakby trawę. Mm, tutaj Dokładnie, aha, dobra, nie, my chcieliśmy się przejść jeszcze do bawołów, więc nie musimy się teraz od razu skupiać na ściąganiu tej trawy, tylko przejdźmy się zobaczyć właśnie, czy one były tutaj, czy dobrze zapamiętałem. No i dopiero później zaczniemy sobie tutaj skopywać. Jest wieczór. Co? Myślałem, że wieczorem szerszenie nas nie zaatakują, ale one są powalone. Im to się chyba nudzi. Mogłyby mi dać już spokój. Mogę sobie pójść spać czy coś, bo jest noc. Dobra, lecimy sobie w tą stronę. Daleko jeszcze? Nie, no nie daleko, ale troszeczkę skręciłem, więc musimy sobie pójść do góry. Czy tam mamy jakąś ścieżkę? Tak, mamy jakąś ścieżkę. Dalej nie wiem, czy te ścieżki można jakoś craftować, ale pewnie z biegiem czasu się dowiem, że można albo nie. Zobaczymy. Dobra, i co? Lecimy sobie w tą stronę. Tutaj będzie troszeczkę pająków, ale może w dzień sobie z nimi powalczymy, jeżeli tutaj będzie takie jakieś słabsze gniazdo bez tych złotych. No bo na te złote to tylko jak będziemy mieli zbrojkę. Niby mamy tą zbrojkę, ale nie chcę się jakoś tak angażować do tej walki. Okej, kiepsko szukać kup tutaj, jeżeli mamy taką małą widoczność, ale dobrze zapamiętałem to miejsce. O! Kurde, słyszę muchy. <laughs> O, tutaj jest ta kupa, okej. Wiedziałem, że jest gdzieś w lesie. O! Dobra, ej, w sumie fajne jest to, że jeżeli mijamy jakąś kupę, której nie widzimy, ale jest niedaleko, to słyszymy. Okej, tutaj jest kolejna. Widzę, że te pająki tam wracają. Mamy mega mało jedzenia. Zaraz możemy mieć przez to lipę. No ale nie wiem, zobaczymy. Na razie sobie te kupy pozbierajmy. Ile ich będziemy mieli? Kolejne dziesięć? Tak, trzymajmy kciuki. Bo w sumie im więcej, tym lepiej. Wow, ile tu jest pająków. Nie wiem, czy chcemy z nimi walczyć, czy... Obiegłem cały teren? Nie no, prawie całe pewnie. Tutaj słyszę jakąś kolejną kupę, więc spoko. I jeszcze jedną jakbym znalazł, to bym był szczęśliwy. Może tutaj w lesie gdzieś będzie. O! O, o, o! Okej, dobra, mamy dziesięć. No i kozacko. Tyle co poprzednio. O, słyszę znowu muchy i fajne. Fajnie, fajnie. Mamy kolejną. Czy tutaj będzie jeszcze następna, czy nie za bardzo? Dobra, no i co chcemy teraz zrobić? Mamy trzydzieści... O! Kolejna. Dobra, mamy aż dwanaście. Mamy aż trzynaście. Widzę, że chyba akurat przyszedłem w odpowiednim momencie, kiedy ich tutaj się robi coraz więcej, więc jeszcze raz sobie przejdę tędyk, posprawdzać. O, widzę kolejne dwie. Fajnie, fajnie. Im więcej, tym lepiej, no bo potrzebujemy je na nasze tak jakby... O, biją się. Ale bitka. O nie, świnka zostanie zagryziona tak całkiem, bo te złote pająki... O, tutaj kolejne dwie świnki się z nimi biją. Ale fight, ale bitka. <laughs> Dobra. Co? Zjadł nam pająk to mięso, ja chciałem je podnieść. Ale ten pająk jest frajerski.
Dobra, weźmiemy sobie to. Widzę, że one tutaj mają trochę lipę, te świnki. To też zjadły. Czemu te pająki wszystko zjadają? O co tutaj chodzi? Ale one są powalone. Złoty za nami biegnie. Co on chce od nas? Powaliło go. Ej, zostaw mnie. Dobra, tutaj sobie podejdziemy do tych. Bo te pająki, jeżeli je atakujemy, to w ogóle im się ataki resetują. Więc tutaj nie ma... Nie ma co w ogóle się bać tej walki z nimi. Pozbieramy sobie to i zjemy sobie też to. Fakt faktem tracimy na tym, że jemy nieusmażone, ale mamy tak mało jedzenia, że no musimy. Zdobyliśmy jedno mięso świnek. Niestety skóry nie zdobyliśmy, bo ten pająk powalony <laughs> zjadł tą skórę <laughs> świnki. No nic, trudno, z tym nie zrobimy. Tutaj mamy większe gniazdo pająków, więc z nim raczej nie chcemy zadzierać. Jeszcze nie widziałem takiego jeszcze większego, ale może to dlatego, że za mało jeszcze jestem na tym świecie i nie zdążyły się rozwinąć jeszcze większe. Okej, tutaj mamy żaby. Żabami się nie chcemy bić. Tutaj jest znowu takie duże tak, gniazdo pająków. Czy tutaj będą jeszcze jakieś? Nie, no tutaj już jej żadnych nie będzie. Więc co, możemy zacząć sobie wracać chyba. Fakt faktem miałem jeszcze tutaj skopywać te saplingi, ale... Saplingi, ale nie ma co. Okej, to może dwadzieścia od razu sobie nazbieramy. Dobra, no i fajnie, mamy ich wystarczająco. Znaczy no... Aha, cały czas tam jednego brakuje do dwudziestu. To jeszcze jeden, okej, tutaj jest. Później sobie tutaj wrócimy i pozbieramy jeszcze. Wychodzi na to, że w bazie mamy łącznie trzydzieści tych główien, czyli brakuje nam jeszcze z dziesięć, żeby mieć na wszystką trawę. Szybko przed nocą jeszcze chciałbym się przebiec w tą stronę, żeby pozbierać trochę tej trawy, bo później nie będę miał jak. Więc mam nadzieję, że zdążę jej nazbierać. Pozbieramy sobie chyba jej do końca. Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. I co? I to jest ta zielona trawa tutaj już? Tak, dobra. To co? Bierzemy sobie widły i zaczynamy kopać. Zobaczymy, jej nakopiemy. Od razu sobie zbierajmy. O nie, jeżeli naciskam spację, to on biegnie do jakichś innych rzeczy zamiast to podnosić. Dobra, tutaj chyba nic nie będziemy sobie odstawiali, chociaż będziemy mieli troszeczkę tego piaskowego biomu, bo tam będziemy musieli go trochę wykopać. No ale trudno. Możemy chyba sobie tutaj zaraz ogarnąć po prostu e, ognisko, bo nie ma co gdzieś sobie iść daleko. Będzie gituwa, jak sobie tutaj ogarniemy. Tutaj już sobie kopiemy to do końca. W jednym staku się mieści dziesięć, mamy e, dokładnie sześć wolnych slotów, czyli z sześćdziesiąt moglibyśmy tego nazbierać, dlatego tutaj mamy jeszcze jeden wolny. Ale nie wiem, czy sześćdziesiąt aż będzie... Jak kret nam to zabierze, to go... Powalony ziomuś jest. I co, ja go nie mogę zaatakować? On po prostu będzie próbował nam ukraść rzeczy? Dobra, to od razu musimy to zbierać, wychodzi.
<laughs> Nie no, ale że ten kret jest taki denerwujący, ja, go, ja mu nic nie mogę zrobić. Chyba że łopatę wezmę i go wykopię. Mogę? O nie, wykopałem co innego. Gdzie on idzie? A, chodź tu, krecie. Dojadę cię, frajerze. Okej. Nie, no on powalony jest, tak będzie tutaj nas denerwował. Możemy sobie zrobić to ognisko, skraftować takie chwilowe? Możemy, no i gituwa. No i super. Podniesiemy sobie tego jednego kwiatka, no bo on nam oczywiście sanity zwiększa, to da nas na propsie. Im więcej sanity. Myślę, że tak z czterdzieści sobie nazbieramy i akurat będzie gituwa, więcej nam nie będzie do tego potrzebne. Sprawdzę, i ten odcinek się tylko nagrywa, bo wiecie. Bez lipy, dwadzieścia pięć minut. No właśnie, dobrze sprawdziłem. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się już w następnym odcinku z Don't Starve Together Solo, w którym będziemy ogarniać naszą bazę w oazie. Siemano.